Witajcie kochani, dzisiaj niedziela, a jak wiadomo ja staram się spędzać niedzielę aktywnie. Dzisiaj akurat wybieram się z taką małą niespodzianką na trening w Wrak Race na tor Uniwerstal w Białymstoku. A niespodzianką jest taką, że biorę ze sobą kolegę, kierowcę i to bardzo dobrego kierowcę. Przebieram go w strój Stiga, którego znacie z Top Gear, i właśnie tam na tym torze będzie taką, będzie kierowcą niespodzianką. No i za chwilkę w tym materiale sobie zobaczycie, jak to wyszło, jak impreza wyszła i w ogóle jak to nam wypaliło, że tak powiem. Szybka przemiana kół,
Może nie jak w F jeden, ale jakby śruby dobrze szły, to by może było szybciej.
ale coś tam idzie. Tutaj proszę bardzo, obsługa. No nie wiem, czy poznajecie tego jegomościa, czy nie. Piękne rodzinne kombi. I dzisiaj tu na treningu w Uniwerstalu. Tak, tylko przód. Tylko przód zakładaj, no. Będzie jazda. Co?
To będą takie kolce wychodziły.
No zaraz pewnie wyjdą. I co, Dareczko, widzisz moją niespodziankę, czy nie?
No widzę, że jakieś luferki, nie?
Ale zawodnika patrz, jakiego przywiozłem ładnego.
No widzę, widzę, no. Zobaczymy.
<laughs>
<laughs>
A ja mogę tak tylko stawu? Po trzydziestu kilometrach proszę sprawdzić dokręcenie kół.
Dobrze.
A, dobra, to trzeba zapisać.
A jak z wyważeniem?
Może to, a może bardziej po trzech okrążeniach.
No i mamy tutaj przejazd zapoznawczy ze Stigiem. Darko, pytasz, gdzie mam swojego kamerzystę?
<laughs> Siemanko.
Dzisiaj ja jestem swoim kamerzystą.
O, Micu.
<laughs> A co, złe filmy kręcę ja?
Uwaga, uwaga, bardzo ważna informacja. Jest auto do przestawienia. Zostawiacie bramę wjazdową i za moment dowiemy się, jakie numery rejestracyjne samochodu są. J F dwadzieścia osiem oraz
Cześć Pawełku, co robisz? Palam. Upalasz na piachu? Poka.
B I A
Nie.
trzydzieści dziewięć pięćset jedenaście. Więc samochody, bardzo prosimy o przestawienie się, zrobienie miejsca
Jednak na piachu też można upalać.
Jak najbardziej da się.
dla bramy wjazdowej i za moment oficjalnie
Ta, silnik to ma pod spodem tu chyba, co?
Yy, dwulitrowy diesel pięćdziesiąt dwa konie.
rozpoczynamy dzisiejszy Wrak Race.
Uuu, panie!
Bez turbo. Tak, szefie?
Dobra, jak to zaczynamy?
Wiesz, to auto ma jeszcze jedną zaletę. Wiecie, mam chłodnicę? Pod tyłkiem.
Pod dupą to masz ciepło. Chłodnica gdzie jest?
Mogę w każdej...
Takie oto hasło bardzo prosimy
A! <laughs>
Mogę go rozbić do tego miejsca i chłodnicy nie uszkodzę.
wszystkie zasady.
Ale musiałbyś sobie fotel odsunąć do tyłu, żeby ci kolana e, ocalały.
Zapraszamy wszystkie załogi, zapraszamy osoby, które pojechały, startują tutaj za panem Grzegorzem dla wszystkich.
Już maksymalnie do tyłu.
Krzyczeć, że słuchajcie, trzeba mnie przepchnąć, coś, nie wysiadamy, tak?
Tak.
Bo nie jest niebezpiecznie.
Bo nigdy nie wiadomo, kto ci zdejmie. Lusterka zginą na pierwszym okrążeniu.
Będziemy wozić też pasażerów, to bez tego.
Dobra, teraz tak. Wszyscy wiedzą? Panowie, trzeba zrobić popisowe rozjebanie się.
<laughs>
Mamy chętnego, mamy chętnego!
Słyszałeś, Mariusz?
No.
Zasady dobre, podoba mi się.
Właśnie jakieś dziwne zasady.
Nie, słuchajcie, naprawdę mamy trochę mniej widzów niż ostatnio, ale będzie na pewno nagrywane.
Popisowe rozjebanie się. Nie, to żarcik. Ale ma być pokazówka.
Trzeba gdzieś tylko nie tam pierdolnąć się gdzieś tam, kurwa, gdzie ten man, ten ciężarówka stoi z podniesioną kabiną, tylko tu, żeby ludzie widzieli, no.
Tutaj może przy łuku, tutaj jest fajnie, bo jest szeroko.
O, przy łuku gdzieś o tutaj, o no.
Tak.
Nie trzeba namawiać.
Nie, a właśnie. Ci, którzy jeżdżą naszymi autami, pamiętajcie, nie są odpięte poduszki.
Tak, właśnie pracujemy nad tym.
<laughs> Czyli ten.
Znaczy, któryś, któryś zapewne ma. Jest ryzyko, więc...
Nie, panowie, słuchajcie, robimy, nie wiem, pierwszy przejazd jakiś tam, ile pojedzie, kto pojedzie, nie wiem, no, żeby tam swoich aut,
Po pięć osób chyba max.
Ja na pewno jadę.
a ten to ja wiem, że ty pojedzie.
No i zaraz zaczynamy właśnie pierwszy, pierwszy przejazd. Na razie Stig dostał taką próbną ee, Wektrę.
Oni już zajmują swoje miejsca przygotowani i czekają.
Tutaj proszę bardzo.
Więc momencik przyjdzie nam poczekać na to widowisko. A Państwo już teraz mogą zaglądać do swoich portfeli, przygotowywać wszystkie drobne i grubsze, bo to na pewno się dzisiaj przyda.
Wektra jest na razie na taką niepoznakę, na pierwsze rozgniecenie.
Zarówno
A Stiga bolid czeka sobie pięknie, ładnie.
Maxa Licznika, który jest najlepiej i zerka, co się dzieje.
I pojechali.
Smart Meta, jako pierwszy pojawia się Nissan Tindaro, to oni tutaj mają ogromne doświadczenie.
Pawełek, powiedz, żeby oni...
Jak chce się przyjechać, nie wsiada do Kamila, u Kamila.
Teraz mamy tutaj taką akcję, że na cel charytatywny po wrzutce do puszki dwadzieścia złotych można się właśnie przejechać tutaj na fotelu pasażera. I tutaj o, auta już są gotowe do jazdy i zaraz będą jeździć. Tutaj nie będą się, nie będą się stukać, tylko tyle, żeby przejechać, właśnie pokazać, jak to wygląda od środka.
Sami nie wiemy, czego się spodziewać, ale liczymy na Państwa otwarte serducha i
Tak, tak, dwa okrążenia, no.
Jak było?
I fantastyczna taksóweczka, renóweczka w panterkę,
Jak się jechało ze Stigiem?
Nie wiem kto to, ale świetnie.
bardzo proszę, specjalnie przygotowane siedzenia, niepowtarzalny klimat, styl i elegancja.
A, o, widzisz. Bo takie łatwe to nie będzie, żeby rozpoznać, kto to akurat.
Bardzo proszę, nasz Paweł służy, otwiera drzwi, a kolejny zawodnik wielkiego
Ale powiedz jak?
Świetny, świetny pomysł.
wzrostu zasiada.
Świetna zabawa. Niby tylko dwadzieścia złotych, oczywiście kto, kto ma więcej, proszę dać więcej, ale polecam.
Tak jest, przygotowania, przygotowania, nasze wrak taksi podjeżdżają
Świetna zabawa.
I kierowca, mówisz, się sprawdził, tak?
sprawnie i zgrabnie.
Kierowca powierzył mu był własne życie.
Niektóre ekipy ćwiczą jeszcze przejazdy, a my oczywiście zachęcamy, aby być z nami kolejną odważną panią.
Syna nie, ale życie swoje tak.
Ja jestem ciekawa, czy ktoś rozpozna naszego gościa, czy się domyśli, kto dzisiaj jest taksówkarzem i przewozi wszystkich, oczywiście biorąc również udział w wyścigach. Dodamy tylko, że to naprawdę doświadczony kierowca, więc może już ktoś ma jakieś swoje typy, sugestie.
Jak tam, Dareczku?
My oczywiście jesteśmy bardzo ciekawi
Ja mnie to wiesz, ja to tam...
Chcesz lizaczka czy coś?
i cały czas zapraszamy.
Trzeba beczki pozbierać z toru.
Troszeczkę ruchu się zrobiło, ale
Słuchaj.
<laughs>
znowu spokojniej, bez kolejki.
Daj mi tylko samochód, zaraz zobaczysz.
Kto jeszcze nie może
Tylko wykańczam go
Słuchajcie,
dołączyć,
znowu.
lepiej się ten, za katalizatorami rozejrzeć.
zapraszamy, czekamy właśnie na Was. Niepowtarzalne emocje.
<laughs> Kasiu?
Super! Chyba się podobało małemu.
Elegancko. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. A powiedz, jak wrażenia po jeździe ze Stigiem?
Bardzo dobre.
Powierzyłabyś mu swoje życie ogólnie, czy nie?
Jest adrenalina. Tak.
<laughs> Czyli warto było.
Warto.
Czekaj, czekaj, zaraz zobaczymy. Powiedz, jak te, jak wrażenia?
O, super, super. Co? Co ty chcesz kaskę?
O. Powiedz, stary, jak wrażenia po jeździe Stig?
O. Wszystko super. <laughs> Nie będę wymiotował.
<laughs> Ale <laughs> nie będziesz wymiotował.
<laughs> Chyba.
Ale daje radę nasz kierowca, czy nie?
Daj radę, jest, jest super. Chyba najlepszy. <laughs> Dzięki bardzo.
<laughs> To wyprzedź go i zapierdalaj trzecie.
Dzisiejszą akcję, dzisiejszy wrak race dla naszego Maksymiliana.
Dareczku! Chodź, zrobisz zdjęcie z mistrzem. Chodź! <laughs> Dareczek chce sobie zrobić zdjęcie z mistrzem. Znaczy najpierw trzeba zapytać, czy mistrz pozwoli. Chodź! Stig, tutaj kolega Dariusz chciał zrobić zdjęcie z tobą.
Siemanko. Się nie chcę zdradzić, co? Nie chcę się zdradzić, nie?
O, jakie piękne zdjęcie. Elegancko. O, trochę się zamieliło. No i wszyscy się zastanawiają, kim jest Stig? Czy to może jest z wraków jakiś zawodnik, czy może z jakiejś innej dyscypliny?
Może gaśnicę weźmiemy.
Jak myślicie?
Jak ja się, Bartek?
Ups, klimatyzacja się zrobiła w Nissanie. Albo i tak, bo pneumatem szybko pójdzie.
Dobra, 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 dawaj do góry.
No i wracamy jeszcze raz do formuły Wrak Taxi.
Pawle, Pawle, gdzie jesteś? Mamy dołączyć tego serdecznie zapraszamy do nas. Jest i ona, wróciła, cała i zdrowa. A kto jeszcze chce przeżyć te emocje na własnej skórze, obowiązkowo powinien się do nas zgłosić.
Jak wrażenia?
Zajebiście.
<laughs> Kierowca daje radę?
Daję radę, jak najbardziej.
No ale zaraz tu może być niespodzianka, bo tu szef Uniwerstala przyjedzie swoim specjalnym rowerem uniwerstalowym. Zobaczymy, jaki to jest sprzęcik.
Marcin!
No i jak wrażenia? Jak wrażenia?
Super! Zajebiście, powiem szczerze.
Tak?
Tak.
Nie bała się?
Nie.
No co ty mówisz?
Fajnie, ale świetny kierowca, naprawdę.
Świetny?
Tak.
O, no to cieszy nas to.
Pojazdu, aby się pozbywać, aby jeszcze raz poczuć to wszystko, co towarzyszy na tym wyjątkowym torze.
I jak wrażenia? Dobrze, ładnie Stig jechał?
I kolejna dama wysiada, zadowolona, niepewna tego, co się dzieje, szybciutka wymiana pasażerów następuje, a my oczywiście niezmiennie zachęcamy, aby skorzystać z tej możliwości i przejechać się naszym Wrak Taxi.
A dlaczego chcesz Hondą jechać?
Gwarantuję, że emocje są niesamowite, przeżycia
Bo
<laughs>
i doznania niepowtarzalne.
widziałam, że kierowca najlepiej w zakręty wchodzi.
Kto jeszcze nie korzystał tego, zapraszamy.
Co ty mówisz, ale nie wiadomo, kto jest kierowcą.
Dołączcie i bawcie się razem z nami.
Bez znaczenia, dobrze jeździ.
Dobra, to jesteś tego pewna, że chcesz jechać?
Tak, nie boję się.
Dobra. Czekaj, czekaj, dostałeś złotego Lanosa, był zajebisty. I co ty z nim zrobiłeś?
Yy, jeszcze się wyklepie.
Jak się wyklepie? To są dwie głębokie rysy.
To się spoleruje.
<laughs>
Tylko z tamtej strony się wyklepie.
Oj, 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 oj. A siódemka miała być szczęśliwa.
Ale na razie chodzi, czyli jest szczęśliwa.
Karolina wzywana do przejazdu obowiązkowego.
W sumie jeszcze jeździ.
Proszę bardzo, my oczywiście dziękujemy za każdą wpłaconą złotówkę.
Co może stanąć? Marcin, porysowałeś znowu auto. <laughs> Aż zadzwoniło. Chodź tutaj. Marcin, a gdzie masz samochód?
Cipki. Ojej, zepsuło się.
Jak się zepsuł? Nowy Lanos prawie złoty, to była taka limitowana edycja.
Właśnie za bardzo był zlimitowany i się zjebał.
Ha! <laughs> Czyli chuj tam <laughs> z limitowanymi wersjami.
Nie, trzeba podstawowe brać.
Ale z przyjemnością się zjebał przynajmniej?
Nie no, ma, chyba jeszcze by nawet działał, klama mi spadła.
Proszę, złoty Lanos, cia, Aster.
Dobra.
Nie, pierwszy, pierwszy raz dopiero.
No właśnie tak patrzę.
I jak jednak się skusiłaś na wrak taksi?
No namawiali, namawiali się skusiłam, ale nie wiem, co robię.
I bardzo dobrze, a później pogadamy po tym, co?
Bo pan mówi, że pierwszy raz jedzie.
On pierwszy raz jeździ, on nie ma prawo jazdów w ogóle.
No chyba nie ma.
No.
Dobra, ja
A dzisiaj to go wziąłem tak, wiesz, na ten, tak po prostu.
Dobra, bo zaraz się zapalimy.
Dobra. No i Karolina, powiedz, jakie wrażenia?
Oszukuję, umie jeździć.
Umie jeździć?
<laughs> Umie.
Co ty mówisz? A on powiedział mi, że ten, że nie ma prawo jazdów, że pierwszy raz dzisiaj w samochodzie jest.
No, tak, ale oszukiwał, umie.
<laughs> To jednak warto było się przejechać.
Rewelacja. Słuchajcie, rewelacja. No.
Widzisz? A tak się zapierałaś. <laughs> Zobacz, tak się zapierała, że nie chciała jechać.
Oh my god.
Warto.
Warto.
Czyli warto.
Warto.
<laughs> Ale i wypychamy auta. Nie udało się.
Ty, zaraz cię na bok, kurwa.
Słuchaj, prawie było prawie.
Dobrze. Michał! Popchnij mnie i tego jednocześnie, co, Gizel?
Czyli tak, dotrwaliśmy do końca. Stig dalej jest Stigiem i nie powiemy, kto to jest. Tutaj mamy cały samochód w okazałości Stiga. Dzisiaj cały dzień jazdy, cały dzień wożenia, wrak taksi. O, tłumik się trochę przedłużył, ale niektórzy takie tuningi robią, że tak wydechy mocno wyciągają, a tu jest tak pięknie. Tu jakieś tam rysy walki, ale to są tylko rysy. No, elegancko. A tutaj proszę, nasz kierowca. I teraz to jest pytanie, kto to jest Stig? Kto jest Stigiem?
Chcę ujęcie i zdjęcie pamiątkowe.
To jednak były pozytywne doznania, czy nie?
Bardzo.
A, jednak pani zmieniła zdanie.
Zmieniłam, zmieniłam, tak. Warto było, warto było.
O, no to super, to dziękujemy. <laughs>